Dzień dobry wszystkim. Dzisiaj, zanim przejdę do tematu głównego, to powiem Wam taki drobny wstęp. Nie zauważyliście mój dowcip prima aprilisowy z 1 kwietnia? To był filmik pod tytułem Bardzo łatwo oddzielić dżdżownicę z wermikompostu. Nikt z Was na to nie zareagował. Teraz ten tytuł trochę zmodyfikowałem i tam pojawił się pytajnik. Natomiast no, gratuluję Wam czujności. Ok, ale i teraz nawiązanie do tematu. Dlaczego stoją tutaj dwa pojemniki? Ten, jak pamiętacie, zasiedliłem roztoczami i próbuję zmniejszyć populację skoczogonków. Kiedyś stosowałem hipoaspis, być może nawet część jeszcze gdzieś tam żyje w moich pudełkach. Teraz zasiedliłem świrskim i dobroczynkiem kalifornijskim i zobaczymy, jak sobie poradzą. Jeszcze trochę damy im czasu. A teraz przejdziemy do drugiej postaci, która w moich wermikompostownikach jest no, często w ilościach, nie we wszystkich, ale często w ilościach, które no trochę według mnie są zbyt pokaźne. Ale stwierdziłem, że skoro nie można ich zwalczyć, to można próbować się zaprzyjaźnić. Co to znaczy? To jest postać, którą akwaryści używają bardzo często do wkarmiania ryb. Zatrzymałem się na chwilę, bo widzę, że tutaj nie bardzo widać. Może zmienię troszkę kadr. Zobaczcie. To jest coś takiego. Oczywiście wazonkowce. Ja postanowiłem je tutaj zwabić i za chwilę zrobimy coś. Po prostu je przeniesiemy. <clears throat> O, możecie zobaczyć, jest ich tutaj bardzo dużo. Ja zrobię to w ten sposób, że zdejmę z tej szyby. Plus do tego jeszcze spróbuję zdjąć całą górę. Oczywiście mamy tutaj dżdżownicę, natomiast co to jest w ogóle za pojemnik? Bo to jest pojemnik, który Jest już częściowo przebrany i powinien mieć już tylko stosunkowo niewielkie dżdżownice. Te największe dżdżownice już zabrałem. Więc jest to taki częściowo oddzielony wermikompost. No i właśnie tutaj są. Ale jak widzicie, no jest tutaj jakaś duża ilość małych dżdżownic. Tu mamy drugą wersję. Może tym razem sięgnę w ten sposób i postaram się je zabrać. Powiem Wam, że to są dosyć cenne zwierzęta w akwarystyce, tak jak mówiłem. Jeżeli uruchomi się taką hodowlę, daje się to rybom. A skąd generalnie biorą się w kompostowniku? Powstają i mają dobre warunki do rozmnażania się, szczególnie wtedy, gdy nasze podłoża, nasze jedzenie zaczyna być bardziej kwaśne. Wtedy zdecydowanie wazonkowce pracują, mnożą się. Natomiast tak jak już tam pewnie wspominałem Wam w poprzednich filmach, i wazonkowiec, i skoczogonek są kompostującymi robaczkami. One również przyczyniają się do rozkładu materii organicznej i do tego jeszcze dosypię trochę kompostu i powiem Wam, że będę to obserwował, co się z tym wydarzy. Jeszcze przykryję. Czekajcie, bo trochę odszedłem od tematu. Natomiast jeżeli uda nam się to rozmnożyć, to zobaczymy. Jeżeli oglądają mnie te osoby, które mają z wazonkowcami w formie hodowli więcej do czynienia, to zapraszam do komentarza. Na razie sobie odkładam. Natomiast co jest dobre, szczególnie dla tych ogrodników, którzy mają problemy z nicieniami na truskawkach. Przeczytałem, że to właśnie wazonkowiec poradzi sobie z nicieniami i pozwoli Wam w uprawie truskawek. Także to jest mój kolejny film na temat problematycznych istot w wermikompoście. Więc skoro nie możemy z nimi walczyć, to spróbujemy się zaprzyjaźnić i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Pozdrawiam Was. Do zobaczenia, do usłyszenia.